Puk, puk, siemano, tu Jarek z tej strony, witam Was na moim kanale i taka nowa informacja. Przypomnienie i nowa informacja jedna. Został tydzień ostatni do Sanktuarium. Kto się zastanawia, to zapraszam. Dodatkowo informacja o... Czekajcie, gdzie to będzie tutaj. Wrzucam spotkania autorskie JBC do sprzedaży. Jeśli chcecie zobaczyć sobie zajawkę, to jest zajawka i w takiej formie są pierwsze dwa odcinki, a trzeci i czwarty macie na YouTubie, ale one są pochowane, więc macie tylko linki tu na stronie. Ceny są do końca wakacji takie promocyjne, że tak powiem, za odcinek. Pierwszy odcinek jest tam 3 godziny, chyba 40 łącznie, tego jest dużo. Czekajcie, pierwszy odcinek to jest tyle plików, jak ktoś nie ma jak ściągnąć, bo to jest dość dużo, zobaczcie, 4 giga jeden plik, a to jest mniej więcej 20, chyba tam 5 minut jeden odcinek. No to mamy 50, 50, 50, 25, tutaj jest 2, 40, 17 minut. Drugi odcinek jest trochę inaczej nagrywany i są po 30 minut odcinki, więc raz, dwa, 3 godziny. Ten 3 godziny, ten trochę dłuższy, a te dwa oczywiście, bo tutaj to są te bonusowe, ale macie je na YouTubie. I tak samo, jeśli ktoś chce, to tak samo jak wykłady normalne, mogę, jak ktoś nie może ściągnąć, mogę nagrać na pena i wysłać kurierem. To jest dość nowe, tego nie wrzucałem wcześniej. Tutaj pierwszy odcinek powstał, historia powstania tego odcinka jest taka, że to jest zajawka z osobami, które przyszły na Sanktuarium. Więc jest sporo wyjaśnień, sporo pytań osób, które później wszystkie z pierwszego wykładu będą na Sanktuarium. Także macie dużo Q&A, nie? Druga edycja spotkań <clears throat> autorskich to jest, część osób też była, ta część już była innych. I te dwie edycje były w takiej formie na sali, a trzeci i czwarty odcinek macie tu. Więcej nie było. Także dwa macie za darmo, dwa są do sprzedaży, no bo mają dużo więcej zawartości. Tu jest zajawka, to jest ten właśnie 3-minutowy materiał, w którym mówię, co tam będzie. To jedno. I teraz tak. Dla wszystkich, którzy idą na Sanktuarium, pierwszy odcinek daję w promocji za darmo. Ci, którzy zapłacili już lub zapłacą do 15, dostaną pierwszy odcinek gratis. Drugi będą mogli sobie dokupić do końca wakacji w takiej cenie, nie? Później ceny wzrosną o 100% i będzie po 500. Wszystko, to też. Znaczy, przepraszam, to, o to mi chodzi, o wykłady.
Tutaj wykłady z Władcy Znaczenia, Mindset Chaosu i Substancje tak samo do końca wakacji. Jak ktoś chce kupić, to są takie ceny. Później będą po 5 stówek. Dalej, wykłady. Aha, i jeszcze wszyscy, bo za niedługo 24 wylatuję do Szkocji, potem do Stanów. Wszyscy, którzy chcą się spotkać, tu jest też połowa ceny zrobiona, bo było 200, jest 100, albo nawet więcej. 200 jest 100 i tutaj jest promocyjna cena za spotkanie autorskie 50 funtów za odcinek. Dla wszystkich z Szkocji, Edynburga, Glasgow. W Stanach cena też jest niższa, bo 125 USD zamiast 250, 65 dolarów za odcinek spotkań autorskich. Czyli tutaj są terminy promocji, do kiedy trwają. No bo ja jadę jednorazowo więcej, znaczy no dłużej tam nie będę, no może w Szkocji będę trochę dłużej, zobaczymy, ale bo jak wrócę, to jeszcze może trochę posiedzę Stanów, ale tutaj w Stanach promocja się kończy tu, a szkocka się kończy powiedzmy no na razie do końca, no bo będę tutaj ten ostatni dzień, ten dzień spotkań to jest 31 i do tego dnia włącznie jest promocja na te produkty. Co jeszcze? Aha, wykłady będę, terminy wykładów tych będę podawał jak wrócę. Jak ustalimy z ewentualnymi już przyszłymi uczestnikami. To będzie, mówię, przełom października i listopada, nie? Sanktuarium. Został tydzień, przypominam. I gdyby ktoś jeszcze chciał, to zapraszam. Macie promo dodatkowe. Nowe, <laughs> ciekawy materiał. Jeszcze przejrzałem go ostatnio. No jest fajny. Generalnie może się zastanowię się. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jak to dobrze pójdzie, to jeszcze zacznę wam wrzucać te, bo mam sporo nagrań całodniowych. Można powiedzieć, bo tutaj to jest 3-godzinne, nie? A już kluby, to żeśmy siedzieli prawie cały dzień. I tam mam pewno 4 odcinki, 4, potem mam... Zależy jak mam nagrane, bo te, co się nadają do takiej publikacji, to mam pierwsze 4 i potem jest chyba 7 i 8 tylko. Ale chociaż nie wiem, 7 i 8 chyba też już się nie nadaje, bo tam był bardziej męski świat, więc tam już jadą takie tematy, że chyba się nie nadaje do sprzedaży. <laughs> Także pierwsze 4 wydaje mi się, że jeszcze są jakieś takie w miarę uczłowieczone, które mogę upublicznić oczywiście za odpowiednią opłatą, ale to wtedy będzie inna cena, no bo to praktycznie jest całodniowe szkolenie. No, ale zobaczymy na razie, jak to pójdzie, to też jest śmiechowe, więc okej. Dobra, i to tyle. Zapraszam na Sanktuarium, tak mówię. Dzięki wszystkim za wsparcie, tu macie konta, bliki tutaj i tak dalej. Blik jest na jednym numerze, tylko na drugim nie ma. Także tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę. Cześć. Latajcie szeroko, nie wąsko. Pa.